Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Willa Wyrzykowskich była jak z katalogu, trzy piętra, basen z podgrzewaną wodą, marmurowe schody, kuchnia większa niż większość mieszkań w Warszawie. Lśniła czystością i luksusem, ale za tym wszystkim krył się chaos, który nie był widoczny dla gości ani mediów. Marek Wyrzykowski, właściciel największej firmy logistycznej w Europie Środkowo-Wschodniej, był człowiekiem sukcesu. Na koncie kilkaset milionów, w grafiku spotkania z ministrami i prezesami banków. Jednak był jeden obszar, w którym ponosił porażkę za porażką. Jego dziewięcioletni syn, Franek, nie zdawał żadnych sprawdzianów. Nie chodziło o lenistwo. Franek był bystry, ciekawski, miał świetną pamięć do detali, ale oceny w szkole były tragiczne. Raz nawet napisał sprawdzian z matematyki na cztery procent, bo zaznaczył wszystkie odpowiedzi w kolumnie C, żeby zobaczyć, co się stanie. Marek próbował wszystkiego. Wynajął najlepszych korepetytorów w Warszawie, absolwentów Oksfordu, nauczycieli z renomowanych szkół międzynarodowych, ludzi, których godzinne stawki przekraczały miesięczne pensje przeciętnego Polaka. Ale nic nie działało. Franek zamykał się w sobie, był nieobecny na lekcjach, a po korepetycjach mówił tylko: Tato, oni mnie nie rozumieją. Marek, który potrafił rozwiązać kryzys kontenerowy w Bangkoku jednym telefonem, nie potrafił pomóc własnemu synowi. Coraz częściej czuł bezsilność, uczucie, którego nienawidził. W tym czasie, w zupełnie innej części domu, codzienność toczyła się po cichu. Pokojówka, trzydziestokilkuletnia kobieta o imieniu Agata, od lat pracowała u Wyrzykowskich. Zawsze punktualna, dyskretna, dokładna. Mało kto wiedział, że skończyła kiedyś polonistykę, ale życie potoczyło się inaczej, ojciec zachorował, matka odeszła, a ona rzuciła studia, by pracować. Agata znała Franka od małego. To ona uczyła go zapinać guziki, to ona czytała mu bajki, kiedy Marek miał wideokonferencję z Tokio. To ona wiedziała, że chłopiec je jogurt tylko z zieloną naklejką i boi się lewego kąta w dużym salonie, bo tam mieszka cień. Ale nikt jej nie pytał o zdanie. Pewnego dnia Marek wrócił wcześniej z pracy i zastał dziwną scenę. W kuchni, przy stole, Franek siedział z Agatą. Miał otwarty zeszyt z matematyki, a na kartce widniały równania i wszystkie dobrze rozwiązane. Chłopiec śmiał się i tłumaczył coś entuzjastycznie, machając długopisem. Agata słuchała z uśmiechem, notując coś na marginesie. Co tu się dzieje? Zapytał Marek zaskoczony. Franek spojrzał na niego z entuzjazmem, jakiego Marek dawno nie widział w jego oczach. Tato! Agata mi pokazała, że procenty to jak kawa i mleko. I teraz rozumiem. Wiesz, że dwadzieścia pięć procent to jak ćwiartka ciasta?
Marek spojrzał na Agatę. Była wyraźnie zmieszana. Przepraszam, panie Marku. Mały był smutny po lekcjach, a ja tylko pokazałam mu, jak ja to kiedyś rozumiałam. Nie chciałam przekraczać granic. A ile trwa ta lekcja? Zapytał chłodno Marek. Piętnaście minut. Może dwadzieścia. Ale on naprawdę zrozumiał. Franek przytaknął z błyskiem wokół. Następnego dnia Marek poszedł do szkoły. Okazało się, że Franek napisał krótki test poprawkowy z matematyki. Nie tylko go zaliczył, zdobył osiemdziesiąt siedem procent. Marek długo siedział w samochodzie przed domem, zanim wszedł. Po raz pierwszy od miesięcy nie czuł złości ani frustracji, czuł coś znacznie rzadszego – pokorę. W salonie zastał Agatę, która właśnie wycierała półkę. Agato, zaczął, z trudem dobierając słowa. Chciałbym, żeby pani kontynuowała tę lekcję. Oczywiście zapłacę więcej. Dużo więcej. Agata uniosła brwi, zaskoczona. Panie Marku, ja nie jestem nauczycielką. Może nie z dyplomu. Ale Franek cię słucha. I to jest warte więcej niż tysiąc certyfikatów. Agata spojrzała w stronę schodów, gdzie stał chłopiec, udając, że nie podsłuchuje. Uśmiechnęła się lekko. Dobrze, ale bez płacenia. Po prostu, niech mi pan pozwoli to robić po swojemu. Marek skinął głową. Po raz pierwszy od dawna poczuł, że nie musi wszystkiego kontrolować. Nie wiedział jeszcze, że to była decyzja, która zmieni nie tylko szkolne oceny jego syna, ale i ich życie. Mijały tygodnie. Franek zmienił się nie do poznania. Zaczął odrabiać lekcje bez przypominania, zadawał pytania, których wcześniej się wstydził, a co najważniejsze, nie bał się już szkoły. Agata miała z nim lekcje codziennie po obiedzie, na dużym stole w kuchni. Bez pośpiechu, bez presji. Tłumaczyła mu ułamki na przykładzie czekolady, historię na opowieściach rodzinnych, a polski, poprzez krótkie scenki, które wspólnie odgrywali. Marek obserwował to wszystko z mieszanką zachwytu i niepokoju. Bo choć był wdzięczny Agacie, to w jego głowie coraz częściej rozbrzmiewał jeden, uporczywy głos. Co powiedzą inni? Ten głos uderzył z pełną mocą podczas przyjęcia u Staszka Krupińskiego, innego milionera, właściciela sieci klinik prywatnych. Willa Krupińskich była jeszcze większa niż Marek przypuszczał, a goście bardziej wpływowi niż zwykle. W pewnym momencie temat zszedł na dzieci. Krupiński z dumą mówił, że jego córka jest już po egzaminach do szkoły w Szwajcarii. Ktoś inny wspomniał, że jego syn dostaje prywatne lekcje od byłego wykładowcy Harvardu. A ty, Marek? Kogo masz teraz do Franka?
Zapytał nagle jeden z gości. Nadal tych z Oksfordu? Marek zamarł. Wino w jego ręce zadrżało nieznacznie. Miał ochotę powiedzieć coś w stylu: zatrudniłem wybitnego pedagoga z Singapuru, ale zamiast tego zawahał się. No, mamy kogoś zaufanego, kto dobrze się z nim dogaduje, powiedział, starając się brzmieć nonszalancko. A, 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 czyli nie akademik? Roześmiał się Krupiński. Może jakaś Montessori koachka? Teraz modne. Mój brat wynajął nawet jakąś z Paryża, ale dzieciak dalej nie kuma trygonometrii. Chyba trzeba po prostu mieć geny. Marek się uśmiechnął, ale coś w nim się zacisnęło. Nie powiedział im prawdy. Nie miał odwagi przyznać, że jego syna uczy pokojówka. Następnego dnia, kiedy wrócił do domu, przywitał go znajomy widok, Agata i Franek przy stole. Śmiali się z jakiegoś językowego żartu, a Marek poczuł ukłucie. Nie wiedział, czy to zazdrość, czy wstyd. Albo oba naraz. Franek, idź się przygotować na kolację, powiedział chłodno. Chłopiec posłusznie wstał, ale zdziwił się tonem ojca. Agata podniosła wzrok. Coś się stało? Marek milczał przez chwilę. Wiesz, Agato, może powinniśmy pomyśleć o kimś bardziej profesjonalnym. Franek zrobił postępy, to jasne, ale nie możemy spocząć na laurach. Potrzebuję struktury. Metodyki. Agata patrzyła na niego uważnie. Chodzi o to, co mówią inni, tak? Marek spłoszył się tym bezpośrednim pytaniem. Nie. Chodzi o przyszłość Franka. O jego rozwój. Ty robisz to świetnie, ale przecież to nie twoja rola. Nie jesteś nauczycielką. Ale on mnie słucha. On się uczy. Nie dlatego, że musi, tylko dlatego, że chce. Przecież pan sam to widział. Tak, ale Marek urwał. Nie potrafił znaleźć słów. Agata wstała powoli. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. Rozumiem. Jeśli pan woli, żebym przestała, uszanuję to. Ale proszę pamiętać jedno, dzieci nie uczą się od ludzi z dyplomami. Uczą się od tych, którzy ich widzą. Którzy naprawdę ich słuchają. Jeszcze tego samego wieczoru Marek odebrał telefon od nowego korepetytora, specjalisty z międzynarodowym doświadczeniem. Umówił pierwszą lekcję na środę. Cena była czterokrotnie wyższa niż wypłata Agaty. Ale we środę Franek był cichy. Zamknięty. Po lekcji powiedział tylko: Tato, on pachnie jak kreda i mówi jak robot. Marek poczuł, jak coś w nim pęka. W nocy nie mógł spać. Przewracał się z boku na bok, wpatrzony w sufit. Słowa Agaty odbijały się echem w jego głowie. Dzieci uczą się od tych, którzy ich widzą.
Przypomniał sobie, jak sam jako dziecko miał guwernantkę, która tylko stawiała mu kolejne zadania i oceniała. Pamiętał, jak bardzo wtedy pragnął, żeby ktoś po prostu go zauważył. Następnego dnia wszedł do kuchni wcześniej niż zwykle. Agata właśnie myła naczynia. Agato, powiedział cicho. Franek pytał, kiedy znowu będą lekcje z tobą. Spojrzała na niego bez cienia triumfu. Ja też za tym tęskniłam. Marek pochylił głowę, z cichym westchnieniem. Masz rację. Wstydziłem się. Ale nie jego, ani ciebie. Wstydziłem się przed ludźmi, którzy nawet nie znają mojego syna. Agata nic nie odpowiedziała. Po prostu podała mu filiżankę kawy. Usiadł obok niej przy stole. I w tej chwili zrozumiał, że nie wszystko w życiu musi błyszczeć. Nie wszystko musi być podpisane prestiżowym nazwiskiem. Czasem najcenniejsze rzeczy noszą fartuch i znają twoje dziecko lepiej niż ty sam. Franek poprawił już niemal wszystkie oceny. Z matematyki przeszedł z dwójki na czwórkę z plusem, z historii zaczął nawet pisać dodatkowe prace, a z języka polskiego jego wypracowania były czytane na forum klasy. Pani wychowawczyni nie mogła ukryć zaskoczenia. Franek zrobił ogromne postępy. Ale czy on ma jakiegoś nowego korepetytora? Zapytała Marka podczas wywiadówki. Marek uśmiechnął się lekko. Tak. Ma. Profesjonalistę? Dopytała z nadzieją. Zawahał się tylko przez sekundę. Najbardziej zaangażowaną osobę, jaką znam. Nauczycielka skinęła głową, najwyraźniej nie chcąc drążyć tematu, ale coś w jej spojrzeniu mówiło jasno, ona też widziała zmianę. Franek był uważniejszy, mniej zestresowany, bardziej obecny. I co zaskakujące, zaczął pomagać innym uczniom. W domu wszystko zaczęło układać się spokojnie. Agata prowadziła lekcje regularnie, ale z czasem zaczęło to przypominać coś więcej niż nauczanie, to była relacja. Franek jej ufał. Pytał o rzeczy, o które wcześniej nawet nie śmiał zapytać dorosłych, o śmierć mamy, o przyjaźń, o wojnę w Ukrainie, o to, czemu niektóre dzieci są zawsze smutne. Agata odpowiadała cierpliwie, czasem szczerze mówiąc nie wiem, ale nigdy nie udawała. Któregoś dnia, po zakończonej lekcji, Franek zapytał. Agato, czy ty byłaś kiedyś nauczycielką? Za. Studiowałam polonistykę. Ale życie się trochę pogmatwało. Ale ja myślę, że jesteś lepsza niż wszyscy nauczyciele razem wzięci. Bo nie robisz ze mnie głupka, jak czegoś nie wiem. Agata uśmiechnęła się i ścisnęła jego dłoń. Bo nie jesteś głupkiem.
Po prostu nikt ci wcześniej nie tłumaczył we właściwy sposób. Tydzień później szkoła zorganizowała konkurs międzyszkolny z wiedzy o Polsce. Franek zgłosił się sam. Nawet Marek o tym nie wiedział. Powiedział tylko Agacie. Nie oczekuj, że wygram. Ale chcę spróbować. Napisał pracę o zapomnianych polskich wynalazcach. Korzystał z książek, z rozmów z Agatą, z internetu. Pisał z pasją, nie jak uczeń, który musi, tylko jak ktoś, kto chce coś powiedzieć. Kiedy ogłoszono wyniki, zajrzał do sekretariatu z niepewnością. I zamarł. Trzecie miejsce. W skali województwa. Tego samego wieczoru Marek zabrał go na lody. Nie do ekskluzywnej lodziarni, tylko do tej zwykłej, osiedlowej, gdzie kiedyś chodzili z mamą. Usiadł obok syna na ławce i przez chwilę milczał. Wiesz, że jestem z ciebie dumny? Franek pokiwał głową. Wiem. Ale wiesz co? Co? Ja też jestem z siebie dumny. I z Agaty. Bez niej bym się bał w ogóle wystartować. Marek uśmiechnął się. Niech zgadnę, chcesz jej to powiedzieć? Nie. Chcę, żebyś ty jej powiedział. Żeby wiedziała, że nie tylko ja to czuję. Wrócili do domu późnym wieczorem. Agata była już w kuchni, zbierała kubki i wycierała blaty. Marek podszedł i powiedział po cichu. Dziękuję ci. Za co? Za to, że byłaś dla niego tym, kim ja nie potrafiłem być. I że go nie zostawiłaś, nawet kiedy ja się wahałem. Agata odwróciła się do niego, zaskoczona. Chciała coś odpowiedzieć, ale Franek już wbiegł do kuchni z dyplomem w ręku. Patrz. Trzecie miejsce. Ale na koniec konkursu powiedzieli coś ważniejszego niż to miejsce. Co takiego? Że nieważne, kto cię uczy, ale jak bardzo komuś zależy, żebyś zrozumiał. I wtedy pomyślałem o tobie. Agata się uśmiechnęła. Potem wzięła go w objęcia i przez chwilę nikt nic nie mówił. Kilka tygodni później Marek zaprosił kilku znajomych na kolację. Wśród gości był też ten sam Krupiński, który wcześniej pytał z kpiną o korepetytora. Twój Franek to teraz legenda, zażartował, nalewając sobie wina. Mój syn wrócił z konkursu i tylko mówi, Franek to wie to, Franek to wie tamto. Marek skinął głową, spokojny. Wiesz, kto go przygotowywał? Krupiński zmarszczył brwi. No właśnie nie, jakiś specjalista? Marek sięgnął po kieliszek. Pokojówka. Agata. Najlepsza nauczycielka, jaką poznałem. W salonie zapadła cisza. Krupiński zaśmiał się nerwowo. Ty to masz styl.
Może i ja powinienem zaprosić swoją sprzątaczkę do matematyki? Możesz próbować, odparł Marek. Ale najpierw upewnij się, że umie kochać dzieci takie, jakie są. Bo z tego, co widzę, to jest najrządsza umiejętność. Rok później Agata zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał, zdała maturę jako eksternistka. Marek pokrył wszystkie koszty. A Franek pochwalił się wszystkim w klasie. Moja nauczycielka została znowu uczennicą. I wygrała.